Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. Dostałem ostatnio pytanie, czy zmieniłem zdanie dotyczące wojny. Zdanie dotyczące wojny, czy w ogóle <laughs> błędną ocenę to już miałem na początku, tam do jakiegoś stopnia się przyznawałem, bo zanim wybuchła wojna, uważałem, że wszystko się rozegra na podłożu gospodarczo-politycznym i będzie jedynie straszenie wojną. Jednak do wojny doszło, więc już na początku była moja pomyłka. No, dalsza ocena sytuacji jest niezmienna w zasadzie i w sumie stwierdzam, że chciałem się nią w razie czego podzielić. No jedyne co to wydawało mi się, że może ta skala będzie trochę mniejsza też. Choć jak tam do końca jest, to właśnie to jest kwestia też oceny mojej całej sytuacji. Bo wiecie, no, gdy dwóch sąsiadów się kłóci, no to nie jest chyba nic nadzwyczajnego, tak? Spory zawsze są między sąsiadami. No i tutaj na tych ziemiach tyle się działo przeróżnych rzeczy i tyle kultur przeszło. Dlatego choćby nawet Tatarzy się tam częściowo osiedlili, że no jest niezły miks, tak? I od zawsze był to jakiś tam teren sporny i problematyczny. I wiemy o tym, że przez ostatnie 10 lat co najmniej Ukraińcy atakowali Rosjan, Rosjanie atakowali Ukraińców, Ukraińcy ostrzeliwali również ludność cywilną w Donbasie. Rosjanie prawdopodobnie też. Trwała ta napięta sytuacja. I gdy tak jest, to sąsiedzi, no, z reguły problemy były rozwiązywane lokalnie. Jak ten problem został rozwiązany, nie wiem, ale uważam, że byłby mniejszym problemem dla świata, gdyby nie ktoś trzeci, ktoś wielki, potężny, któremu zależało na tej wojnie. I od dziesięcioleci coraz mocniej przykładał nóż do gardła Rosji. Od dziesięcioleci ten ktoś prowadzi wojny nie swoimi rękami. Wywołuje konflikty w różnych częściach świata, gdzie przelewają krew tamtejsze narody, a ten ktoś wielki czerpie z tego zyski. I tak jest w tej sytuacji. Ten ktoś przyparł z jednej strony Rosję do muru. Z drugiej strony zarabia ogromne pieniądze na sprzedaży broni. Z trzeciej strony prowadzi swoje szemrane interesy w Ukrainie.
I nawet ci, którzy ślepo teraz i bezrefleksyjnie wspierają tylko i wyłącznie Ukrainę, część jest takich, którzy do niedawna widzieli brudne interesy Bidena, byli gotowi pokroić się za Trumpa i poszatkować Bidena i brudne interesy jego syna. Teraz tych interesów tam nie ma, nie dostrzegają, nie było, nigdy ich tam nie było, w ogóle to nie jest żaden problem. Emocjonalne podchodzenie do różnych sytuacji wynika również z tego, że ten ktoś wielki, o którym wspomniałem, ta trzecia ważna postać w tej wojnie, kontroluje media i sprzedaje przeróżne informacje. Sprzedaje, no podaje społeczeństwom za pomocą tych mediów, manipulując odpowiednio emocjami, nastrojami, co wpływa na błędną ocenę i niepoprawną ocenę całości sytuacji. Jaka jest tam sytuacja? Nie wiem, nie było mnie tam, nie ma mnie tam, nie jestem w stanie samodzielnie ocenić. Wiem, że media kłamią, bo kłamały w sprawie COVID-u. I teraz też kłamią. Dlaczego miałbym wierzyć w cokolwiek? A dlaczego miałbym wierzyć rosyjskim mediom? Też nie mam podstaw. Jedyne, co mnie boli, to to, że ja nie mam nawet dostępu do drugiej strony, do ich opinii, do ich stanowiska. Nie mogę ocenić, nie mogę stwierdzić, czy oni może mieli uzasadnione powody. Nie mogę, bo zostało to ocenzurowane. Nie wiem, jak wygląda sytuacja. Oczywiście, jak się postaram, to dotrę do tych wiadomości, nazwijmy to prorosyjskich. <clears throat> I wojny wojnami, wiecie, no ale to zawsze cierpią najsłabsi. I tak jak mówiłem, ten trzeci przelewa krew nie swoją. Czy więcej warta jest krew rosyjska, czy ukraińska, czy tatarska, czy jakaś jeszcze inna? No raczej nie, tyle samo są warte, więc czy ten mord jest okrutniejszy od tamtego? Gdy skala jest podobna, tak? No nie, to jest wciąż krew niewinnych ludzi. I ja jestem pewien, że nie jest tak, jak podają główne media. O, to mogę powiedzieć. I od początku tak oceniałem sytuację. Jestem pewien, że najbardziej odpowiedzialny za wybuch tej wojny jest ktoś zza oceanu. I tutaj też zdania nie zmieniam. Jestem pewien, że Ukraińcy tak samo przyczyniali się do zaostrzania sytuacji międzysąsiedzkich jak Rosjanie. Może bardziej nawet. Tylko że główne media właśnie tego nie podadzą. Bo chodzi o to, żeby wykląć Rosję. To jest ostatni już problem, który teraz poruszę w całej tej sytuacji. Jak można manipulować historią, kulturą, robić wszystko, żeby zapomnieć wszelki rosyjski kulturalny, kulturowy dorobek. Zaczynając od choćby nawet głupich pierogów ruskich, idąc przez kompozytorów rosyjskich, dochodząc nawet teraz do różnych sportowców czy osób ze świata kultury z Rosji.
Wszystko jest oparte teraz o ocenę polityczną. Jeśli te postacie są zgodne z opinią głównych mediów, która jest kłamliwa, i oficjalnie to przyznają, i wyprą się jeszcze swojego kraju i swojej flagi, i swoich barw narodowych, to może będą dopuszczone do udziału w różnych rodzaju wydarzeniach. Często są to osoby czysto prywatne. Niewiele dostały od swojego państwa, żeby coś w życiu osiągnąć. Część z nich pewnie coś tam, jakieś wsparcie dostała, tak? Ale wszyscy są równo wymazywani, bo tak ktoś z Ameryki sobie wymyślił. Tak oceniam tę wojnę. Coraz mniej wchodzę, wcześniej więcej wchodziłem w jakieś szczegóły, w podawanie informacji, które są zakazane. Nie robię tego więcej, w ogóle staram się nie odnosić do tej wojny, bo jest kolejna tutaj ważna rzecz, ważna kwestia. Ja wychodzę z założenia, że Bóg daje nam to, na co zasłużyliśmy. Tak jak wcześniej już parę razy przez moje programy ostatnie przechodziło. To samo, co powiedział Hiob. Dobro od Boga przyjmowałem, to złego nie przyjmę. To jest cytat, więc nie wymyślam tego wersetu. No i no cóż, no to, co się prosimy, to dostajemy. Proście, a będzie wam dane. No codziennie człowiek, żyjąc w tej kulturze, o coś Boga prosi. Pokazuje mu, że go ma gdzieś. I swoimi czynami go prosi o coś, no i dostaje to, na co zasługuje. Czy my, Polacy, coś dostaniemy podobnego, co tam teraz jest na wschodzie? No nie wiem, cóż na to pocznę. Jedyne, co mogę, to prosić Boga. Modlitwą i swoim codziennym życiem. Codziennie wybieramy, co chcemy od Boga dostać. Taka jest moja ocena <clears throat> sytuacji na wschodzie. Trzymajcie się, niech Stwórca wam błogosławi.